A zaraz się skończy tak, że znowu włączę Jocha, bo ten Joch jest przyjemny. A ja nie lubię grać takimi klocami. X M to głównie kaliber, a nie pana. Full H E seta. C. S-setką nie grałem i typem siedem jeden też. Chociaż nie, typem zagrałem jedną bitwę i kurde stwierdzam, że to nie czołg dla mnie. Nie podoba mi się ani trochę. Plus feeling z gry tym czołgiem nie był jakiś super, tak szczerze. Jochem to się fajnie kasuje oponentów. A tym typem, kurde, mimo że jest ta celność niby taka fajna, to... No i mułowaty jest. Ja myślałem, że to jeździ podobnie do S T B czy coś. A to jest taki muł, że to jest hit. S T dostaje buffa do pancerz, do, do armora na wieży. Zwiększyli mu V-Maxa? Aha, no to nieźle. Lepsi byli, tory były złe. Dobra, chory. Co ja strzelam? No mogą go dobić w sumie. Dobra, unlucky. Nie, no ja jedyne co mogę powiedzieć to to, że <laughs> no raczej nie zasłużyliśmy na to, żeby odpaść w taki sposób. Ale no cóż, trudno. Takie jest życie. Raz na wozie, raz pod wozem.
Nie, o, o kwalifikacjach do ligi. Tam to trzy na trzy to akurat było dla mnie mało ważne, bo to był raczej taki fan turniej. Tak, dokładnie, wczoraj było requali, no. Zagrałem dopiero drugą bitwę, Stachu, ale no czuć, że ma lepszy pancerz na wieży. Czuć, czuć. D Z to jest super pod zero. Ej, nie gadaj, ja włączyłem sobie bonusy. Moduły, które mam na S C to H P, dosyłacz turbo oraz dyrektywa na dosyłacz. Tak wyglądają ulepszenia polowe, które wybrałem i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Rzuciło mnie na mapę Erlenberg. Mam pewien pomysł, co mogę zrobić w tej bitwie. To znaczy, to jest taki standard, który zawsze gram na tej mapie. Po prostu jadę w to miejsce i z racji tego, że setka na serwerze testowym ma nieco lepszy pancerz na wieży, to spróbuję się tam jakoś kontować w taki sposób, żeby, żeby dominować moich przeciwników. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hmm. Zrobimy to w ten sposób. Skąd ja sobie wierzę, jakby ktoś chciał mnie pikować. Ale raczej takie coś nie będzie miało miejsca. Dobrze. Mogę sobie przejechać. Oho. No, Hori to raczej będzie mnie przebijać. Dobra. Muszę się schować od tego Hori, on zaraz ma pestkę. Trzeba to zrobić w ten sposób. Dobra. Odbite. Cannon opener na permie, ktoś go wykończy, tak jest. Szkoda, że przyjąłem tę pestkę od Hori, ale no cóż. Nic na to nie poradzę, akurat tak, akurat tak wjechałem. Ta B Z jest we mnie wcelowana, ale on nie ma penetracji, żeby przebić. Aha, odbiłem się. Szkoda. Hori z tych hapeków będzie mógł mnie jakoś chyba przebić. Chociaż może. Teraz jest K D, mogę stać tak jak teraz i po prostu poczekać, aż, aż się wychyli. No nieważne, jest łatwiejsza pestka w typa siedem jeden.
Typ raczej mnie nie przebije. O, jest B Z K. Znowu się odbiłem, nie wiem jakim cudem, ale dobra. Dobra, B Z K K D. A, bo ty tym typem sobie tutaj dusisz, tak? Masz hity pewnie. A, y, hity, A P C R-y, co ja gadam. Zapomniałem, że, że typek ma inne działo. Czy ktoś mi pomoże? Dobra, super. Co robi ten Hori? O, sto trzynaście K D, jest Hori. Hori w garażu. sto trzynaście strzela z hitów, to w sumie mogę wyjechać tak bokiem. A. Dobra, to było głupie. Nie ma co. Nie mogę tak grać. Jeszcze dwie arty mnie fokusują. Co jest? Ale to zepsułem. Taki dobry początek bitwy, tylko po to, żeby to teraz zepsuć. Dobra, sto trzynaście K D. Jestem jeszcze dwie sekundy ogłuszony. Szkoda, że nie mam kierowcy, bo teraz nie mogę się tak dobrze kątować. Cofnij tą sto trzynaście, dawaj. Stary, chodź. Hmm. Nie wiem, czy ja będę w stanie to wykontować na tak małą odległość. sto trzynaście w ogóle, okej. sto trzynaście już na mnie nie gra. Jest ten Foch B. Oj, ten Foch B po prostu we mnie wiedzie, prawda? Dobra, Foch w garażu. Zaraz zacznę grać na sto trzynaście. A, tylko sto trzynaście wie, co się tutaj dzieje. Spróbuję to złapać może jakoś na lufę, albo... Dobra, sto trzynaście K D. Mogę na niego zagrać. Aha, sto trzynaście jest na, na jeden strzał, tylko ucieknie ode mnie, prawda? Tak, ucieknie. To jadę po prostu po Leopard. Aha, dobra, sto trzynaście w garażu. Jadę po tego Leosia. Czy ja tutaj będę miał może bicie na tego typa albo Udesa? Zaraz się okaże. O, jest Leopardzik. Siemanko. Hmm. Nie zdążę go skończyć, chociaż może. Leopard ma dziewięćdziesiąt H P. Dobra, Leopard odesłany do garażu, a obiekt jest na awku, szkoda. Gdzie ty celujesz tym typkiem? Nie w moją stronę. A i tak dałem ci za zero, mimo że miałem cały bok wieży. Dobra, Udes dostał. Zaraz zacznę farmić sobie tego obiekta. Wykorzystam to, że jest na awku.
Byleby ten tesek mnie nie skończył. Dobra, nie skończy. Budys nie jest we mnie wcelowany. Jeszcze jedna pestka. Okej. sześć tysięcy osiemset. Ile razy strzeliłem tego obiekta? Dwa razy? Raz, dwa. Tak? A, co? Czemu nie mogę użyć scrolla, żeby... Hmm. No to możemy odjąć tysiąc uszkodzeń. tysiąc uszkodzeń to mamy pięć tysięcy osiemset. Może być, może być. Jestem ciekaw, ile odbiłem. dwa tysiące siedemset zablokowanych uszkodzeń, sześć tysięcy osiemset damage'a. Kurde, ile tego? tysiąc siedemset po spocie. Powiem tak, czuć, że setka ma lepszy pancerz i teraz rzeczywiście to kontowanie tej wieży ma jakikolwiek sens. Bo wcześniej jak grał się setką i lekko się skontowało te wieże, to tak czy siak czołgi, które miały hity typu E pięć, dwa siedem dziewięć czy sto trzynaście, W Z pięć A nie miały żadnego problemu, żeby <laughs> przebijać taką esetkę. Wystarczyło strzelać tutaj w te dwa miejsca i to była praktycznie autopena. Tam można było się odbić raz na dziesięć strzałów, a teraz jak ta esetka się dobrze skontuje, to to będzie wszystko na odwrót. Będzie jedno przebicie na dziesięć strzałów, bo to wszystko zależy od tego, ile tam penetracji polosuje. Z tego co widziałem, to jak esetka jest tak skontowana, to wtedy tam się robi trzysta pięćdziesiąt czy trzysta sześćdziesiąt pancerza, także, także te wszystkie czołgi naprawdę będą miały spory problem, żeby, żeby przebijać esetkę. Oczywiście nie można zapominać o tym, że jak esetka się kontuje, to można po prostu strzelać tutaj po tym włazie i wtedy jest stuprocentowa pena, ale to też jak strzelamy na odległość dwieście czy trzysta metrów, to to nie jest wcale taka łatwa pestka. Na blisko to tam wiadomo, wszystko wejdzie, ale na nieco większą odległość to już może być całkiem spory problem. Ale to dobrze, to dobrze, że takie czołgi dostają buffa. Tylko nie rozumiem jednej rzeczy. W G nerfi konia, okej. Był mocny, jest to zrozumiałe, że dostał nerfa, ale dlaczego wprowadzają Can Openera, który jest moim zdaniem lepszy niż Super Conqueror? Gdzie, gdzie logika? Bo nie mam bladego pojęcia. Naprawdę nie rozumiem wielu rzeczy, które robi W G, ale obawiam się, że na to pytanie odpowiedzi niestety nie dostanę. A teraz jedyne, co mi pozostało, to skupić się na tej bitwie na mapie Dębina i, i pokazać wam, jak spisuje się esetka po buffie. Ja tutaj zagram agresywnie. Tylko ten obiekt też jedzie w taki sposób, że jakby kurczę jutra miało nie być. Jest Minotauro. Okej, to zagramy w ten sposób. Dawaj tym Badgerem strzelasz czy nie, bo nie chcę ci zasłonić. Dobra, Badger strzelił, jest Minotauro bokiem. Okej, Minotauro w garażu. Pytanie, co z tym obiektem? A, ten obiekt to w ogóle... Nie wiem, dziwne.
Nie wiem, czy nie powinienem wrócić się na bazę. Chyba to zrobię, bo z tego co widzę, tam jedzie obiekt dwa sześć zero C S, jadę. Jadę na bazę. Też, kurczę, to jest serwer testowy i tak jak mówiłem wczoraj, jak grałem tym typem siedemdziesiąt jeden, bitwy na tym serwerze rządzą się swoimi prawami i kurczę, jak sami możecie zauważyć, w każdej bitwie jest minimum jedna osoba, która jest na awku, co niestety troszkę przeszkadza w takim testowaniu czołgu. Muszę zabić tego E B R-a. Dobra, E B R w garażu. Mogłem nieco szybciej zabić tego E B R-a, ale chciałem na sto procent go trafić. Jest jeszcze T V P-czek. Dobra, weszło. Muszę mieć skontowaną wieżę tak, żeby ten Leopard mnie nie przebił. Tym bardziej, że mam teraz spota. Nie wiem, gdzie może być ten Leo. No, zrobimy to tak jak teraz. T V P jest na jeden strzał. Ktoś go zaraz wykończy. Moi sojusznicy powinni rozwalić tego T V P-czka. Tak jest, T V P w garażu. Ja jeszcze tutaj zaświeciłem grilla. Dostał po traku. O, czy to była lodówka? Tak, to była lodówka. Uciekaj tym leopardem. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Daj mi się sfarmić, proszę. W sumie testujemy pancerz. A. Myślałem, że zdążę przed, przed przeładowaniem tego leoparda. Czy ktoś go może skończyć? Okej, super. Teraz pytanie, gdzie jest Joch? Joch pewnie jest na to... A nie, jest tutaj. Dobra, ja tego skończyć. Nie skończę Jocha. Nie wiem, co zrobiła <laughs> drużyna przeciwna, ale straciła całą swoją przewagę. Ja byłem pewien, że ta bitwa będzie raczej przegrana, patrząc na to, że straciliśmy w minutę linię dziewięć zero, a tutaj miłe zaskoczenie i mamy trzy tysiące dwieście przewagi. Ja tak na dobrą sprawę nic nie zrobiłem w tej bitwie. Nie przetestowałem pancerza esetki, tylko sobie strzelałem, a i tak nie mam jakoś super dużo uszkodzeń, bo jest to tylko trzy tysiące czterysta. Muszę znaleźć tego tesaka. Jak zrobię jeszcze dwie pestki, to będzie w miarę okej. Oho, jest tesak, tylko nie wiem, czy ja zdążę to... Nie, nie zdążę. Pytanie, czy ten tesak jedzie w moją stronę. Jak tak, to załaduję sobie haeczka, tak jest. Którego nie trafię, ale dobrze. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. No, Badger jest na bazie. Kurczę, ten Badger może tam pozamiatać. Mhm, może. Ile moi sojusznicy mają H P? Kurczę, wszyscy są na dobicie, nawet lodówka. O kurde. Dobra, czyli jest szansa na damage w tej bitwie. Jest szansa na damage. Wydaje mi się, że ten tesak dojeżdża do Badgera i będzie chciał wyjechać na obiekta dwa siedem dziewięć. I wtedy lodówka go zone-shotuje. O właśnie, to jest to, o czym mówiłem. Tesak jest gdzieś w tym miejscu i teraz farmił tego Badgera. O właśnie. Chodź tym tesakiem, chodź, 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 chodź.
siedemset. Zramuję go? Tak, <laughs> zramuję. O kurde. Nie mam pojęcia, jakim prawem udało mi się zramować czołg lekki, ale, ale narzekać nie będę. <laughs> cztery tysiące trzysta uszkodzeń. Mam nadzieję, że dojadę jeszcze do tego Badgera. Chociaż może być ciężko. Obawiam się, że ten Badger zrobi błąd i lodówka go przybije. Tak obstawiam. Ale jedź tą esetką, jedź, jedź, jedź. osiem na godzinę. Nie, szybciej. Oho, lodówka jedzie na plecy Badgera. Trzymaj się tym Badgerem. Tracisz całe H P. Najgorzej. Najgorzej. Dobra, to ładuję H E K. Chociaż nie, ta arta ma czterysta pięćdziesiąt H P, to nie muszę. Może akurat mi polosuje. Tylko kwestia taka, żebym znalazł bicie na tę artę. Ustawię się tutaj na torach i powinno być ok. Dawaj, spotuj tą lodówką. Jest arta, arta odesłana do garażu. cztery tysiące osiemset uszkodzeń. W sumie to jest całkiem dobry wynik jak na taką bitwę. Nawet bardzo dobry wynik jak na taką bitewkę. Tak jak mówiłem, nie miałem nawet okazji, żeby przetestować pancerz esetki w tej bitwie. Zero odbitych uszkodzeń. dwa tysiące trzysta po spocie, cztery tysiące osiemset uszkodzeń. Wynik drużynowy, raport szczegółowy. Na dzisiaj to wszystko. Na pewno tymi trzema czołgami, czyli Jochem, typem siedemdziesiąt jeden i esetką zagram na normalnym serwerze, jak już ten patch wejdzie i wtedy zobaczymy, czy te czołgi są tak mocne, jak myślę. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!